To na czym ona tak naprawdę polega? Jakie są fundamenty takiej strategii?
W moim przekonaniu strategia, <clears throat> z racji tego, że jest takim dość semantycznie mocnym słowem, no to jakby rodzi przekonanie, że ona musi być w ogóle napakowana, zbudowana i, i mieć najlepiej y, trzycyfrową ilość stron, to wtedy ona będzie dobra.
No bo jak jest więcej niż w czterech segregatorach, to to wreszcie jest porządny materiał.
Tak, dokładnie. I jest to bardzo, jest to strasznie zakrzywiające rzeczywistość i w moim odczuciu też odstrasza od w ogóle realizacji strategii, ale odpowiadając jakby na, na to, co zapytałaś, co powinno być w strategii, to w moim przekonaniu na początku strategia powinna składać się ze, ze zbierania informacji, tak? Agregowania tej wiedzy, analizowania rzeczywistości wokół, w którą chcemy się po prostu wpakować, żeby wiedzieć ewentualnie, co nas czeka. No w kolejnym, tym, w kolejnym elemencie w wyniku zebrania takiej wiedzy, no trzeba podejść do interpretacji tego wszystkiego. I tu już wchodzą typowo kompetencje w moim odczuciu takie nie twarde, bardzo analityczne, ale biznesowo, bo tu chodzi właśnie o połączenie kropek, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czyli jakieś wnioskowanie przyczynowo-skutkowe i to, co to wynika dla mnie.
Tak.
No i wchodzimy do ostatniego elementu w moim odczuciu, który taka strategia powinna definiować, czyli to są pewne decyzje. Zaczynając od tego w moim odczuciu, co będzie prostsze, czego nie robimy, bo z tego bardzo mocno będzie nam wynikać to, co powinniśmy robić, no i całe już później strategie działowe.